Dzień dobry wszystkim słuchającym. Z tej strony Maciej Grzenkowicz i to jest nasz ulubiony i wasz ulubiony podcast polityczny Telewicha.
Aśka Wicha.
Poniedziałek, czyli czas na kwadrans Lewichy i komentarze na temat tego, co dzieje się na świecie. Głównie w Polsce, ale również nie tylko, ponieważ w tym tygodniu naszym fokusem będzie to, co działo się w USA. No i pytanie do ciebie i do naszych słuchaczy i słuchaczek. Wizyta w Waszyngtonie naszego prezydenta Karola Nawrockiego, który jak bumerang wraca do tego podcastu. Hit czy kit?
Powiem ci tak, że w sumie trudno powiedzieć. Odpowiem tak, jak się mówi w ankiecie. Pytają cię w ankiecie, tak, nie trudno powiedzieć, więc ja powiem trudno powiedzieć. Bo z jednej strony fajnie, że prezydent został przyjęty przez podobno najważniejszego prezydenta świata i widać było między nimi tak zwaną chemię. Wyraźnie się panowie polubili, a wręcz już chyba darzą sympatią od poprzedniej wizyty. Widać, że pan prezydent Trump, mimo pewnych niezręczności językowych, wręcz pomagał naszemu prezydentowi, żeby się tam nie zaplątał, tylko jakby ułatwiał mu tę wypowiedź i tę komunikację, co nie jest takie oczywiste, taka dobroć płynąca z serca pana prezydenta Trumpa, bo prezydenta Zełenskiego tak dobrze już nie traktował. Więc tutaj można by to zapisać na plus. Także to, że jednak był przyjmowany ze wszystkimi możliwymi honorami, również to, że została uczczona śmierć naszego tragicznie zmarłego pilota. No te wszystkie rzeczy były dobre, tak? I długa rozmowa taka już poza kamerami, potem już konferencja prasowa i na tym to dobro kończę, bo jeśli miałabym powiedzieć o tym, co się stało po samej rozmowie, czyli to, w jaki sposób ta rozmowa była komunikowana przez otoczenie pana prezydenta, no to tutaj muszę powiedzieć, że mnie się to po prostu nie podobało, bo zamiast po prostu powiedzieć o dobrych rzeczach, które z tej wizyty wynikały, to panowie postanowili zrobić wojnę polsko-polską także w Stanach Zjednoczonych, no bo przecież własnego grajdołka mało, trzeba jeszcze obsikać teren w USA, jak powiedziałeś, w ogóle swoją drogą to rzadko się już mówi w ten sposób, ale ja też ciągle piszę w skrócie USA. I to mi się nie podobało, bo to było takie naprawdę na zwarcie, podkreślanie wartości tej wizyty, ale w kontrze do nieudolności naszego rządu, bo gdyby to było, tak jak mówię, tylko pochwalenie tego, co się udało czy nie udało, atmosfery tego spotkania, ważności tego spotkania, ważności tego sojuszu naszego, to super, to spoko, tak? Natomiast czy konieczne było jeszcze mówienie o tym, jak to premier nigdy nie będzie tak przyjmowany, premier naszego rządu, dodam, tak? Jak również nie będzie tak dobrze przyjmowany przez prezydenta Trumpa minister spraw zagranicznych. Jednak Moim zdaniem to jest osłabianie, po prostu zwyczajnie osłabianie naszej pozycji międzynarodowej i pokazywanie tego, że jednak nie jesteśmy do końca wiarygodnym partnerem, jeśli nie potrafimy utrzymać nawet tych języków polaryzacji za granicą, tak? Za granicą powinniśmy być jak jedna pięść. U siebie możemy się kłócić, już trudno, tak? Taki nasz los Polaków. Ale już jak jesteśmy gdzieś za granicą, powinniśmy jednak powstrzymać te zapędy nasze. Takie jest moje zdanie, więc stąd mówię, trudno powiedzieć, czy hit, czy kit, bo z jednej strony hit, a z drugiej kit.
Będę obiema stronami naszego sporu politycznego i pokłócę się wewnętrznie z samym sobą i z tobą.
Dajesz.
Obudzę sobie wewnętrznego pisowca i kodowca. Były dwie deklaracje, które były dosyć kluczowe, jeśli chodzi o tę wizytę. Czyli wojska amerykańskie. To, że w Polsce one nie zostaną zmniejszone, ale również możliwe, że zostaną powiększone. To wydałoby się, że to jest niesamowity sukces prezydenta Nawrockiego. I to jest ten pisowiec. Ale z drugiej strony tak naprawdę zostało to ogłoszone jeszcze przed samą wizytą, przed samą rozmową, może bardziej, prezydenta Nawrockiego z prezydentem Trumpem, a niektórzy komentują, że te obietnice to są takie patykiem na wodzie pisane. Co ty o tym myślisz jako członkini Komisji Obrony?
Słuchaj, ja jako członkini Komisji Obrony, ale również ja jako ja, osoba, uważam, że w ogóle nie było takiego pomysłu, żeby te siły były redukowane, więc nie rozumiem, dlaczego sukcesem jest, że jest zapowiedź tego, że tej redukcji nie będzie, bo gdybym ja wcześniej usłyszała, że gdzieś w otoczeniu prezydenta mówi się o tym, że nastąpi redukcja tych sił, oczywiście były takie ploteczki w Polsce jeszcze przed wizytą prezydenta, nawet sporo przed wizytą, ale one zostały zdementowane. Nie wiem, czy to nie było przypadkiem takie nadmuchiwanie balonika po to, żeby potem pan prezydent Nawrocki cały na biało wyszedł z tą cudowną informacją, że nie zostaną zredukowane. Ale tak jak mówię, nie było w ogóle pomysłu o redukowaniu, więc to zapewnienie, że tego nie będzie, a jednocześnie zwróć uwagę, że w momencie, kiedy padło, a może zostaną zwiększone, no to już tu prezydent Trump wcale nie był taki entuzjastyczny do tego, żeby powiedzieć, że tak, że faktycznie może będą zwiększone. Także on po prostu potwierdził status quo tego, co jest, czyli to, że mamy tyle, ile mamy żołnierzy i że nie ma takiego planu, żeby tych żołnierzy zabierać, ale tego planu również nie było. Aczkolwiek oczywiście, ponieważ ja w sumie jestem osobą, która szuka pozytywów zawsze i wszędzie, no to umówmy się, że jest to sukces i że wspaniale i że cudownie, że nie zostaną zabrane te wojska, bo uważam, że jest to dla nas bardzo ważne, że te wojska amerykańskie są w Polsce. Inna rzecz, trzeba to podkreślić, że to nie jest tak, że to jest za darmo. Bardzo dużo płacimy za utrzymanie tych wojsk, czyli za to nasze poczucie bezpieczeństwa, tak. To jest 1 000 000 złotych rocznie za wszystko, tak? Mieszkanie, wyżywienie i tak dalej, i tak dalej. Poza tym jeszcze trzeba powiedzieć, że żołnierzy amerykańskich wcale nie trzeba namawiać do tego, żeby do nas przyjeżdżali, gdyż z tego co wiem, bardzo chętnie przyjeżdżają, bo mają świetne poligony i mogą się u nas naprawdę doskonale szkolić. Także no, to jest jedno, co warto podkreślić. A druga rzecz to jest ta, której ja się bardzo boję, mianowicie boję się tego, że w tym ferworze zapewnień, że będą u nas Stacjonowały wojska amerykańskie i być może będzie ich jeszcze więcej, żebyśmy nie zapomnieli, że nasz sojusz to również dotyczy Unii Europejskiej, sojusz wojskowy. Jest ważne, żeby nie rezygnować z tworzenia silnej armii europejskiej, dlatego że wiesz, Maćku, ja ciągle sobie historycznie przypominam czasy, kiedy jednak o nas zapomniano i mówię tutaj o II wojnie światowej i zawsze uważam, że lepiej mieć dwóch sojuszników i dwa zabezpieczenia na dwie nóżki, niż tylko ze strony jednego sojusznika. I dlatego bardzo mnie niepokoją te różne ze strony PiSu wycieczki w stronę Unii Europejskiej, że tutaj jest to twór, który już się przeterminował i że generalnie po co nam ta Unia Europejska, jak mamy takiego wspaniałego, silnego sojusznika, jakim są Stany Zjednoczone, a jak wiemy, łaska pańska na pstrym koniu jeździ, a pan prezydent Trump jest bardzo pstry, moim zdaniem.
Wydaje się jednak, że ów koń pstry zawędrował tym razem do Polski może jednak rzeczywiście na dłużej, albo przynajmniej z większym przekonaniem, ponieważ pomijając fakt, że te wojska amerykańskie według deklaracji Donalda Trumpa zostaną w Polsce, chociaż w innych krajach wschodniej flanki NATO możliwa jest jakaś redukcja, to zostaliśmy również zaproszeni na obrady G20 w przyszłym roku na Florydzie. I to można uznać za niesamowity sukces polskiego prezydenta i to jest mój wewnętrzny pisowiec, ale mój wewnętrzny kociarz mówi, że zostaliśmy zaproszeni tylko gościnnie, nie dołączamy do grona G20, mimo że staliśmy się już rzeczywiście jedną z największych gospodarek na świecie. A tak naprawdę to już się stało raz, kiedy to w Niemczech w takich obradach uczestniczył również premier Morawiecki, również jako gość.
No więc wiesz co, słuchaj, jeśli chodzi o grupę G20 i o to zaproszenie, to ja uważam, że takie zaproszenie do udziału to jest jednak za mało. Znaczy oczywiście fajnie, ale to tak jak sam podkreśliłeś, to już nie jest nasza pierwsza, nie będzie nasze pierwsze uczestniczenie, ale nie jako pełnoprawny członek grupy G20, tylko gość. I tutaj trzeba przypomnieć o roli Radosława Sikorskiego, który tuż przed wizytą prezydenta Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych spotkał się z Markiem Rubio i tam zabiegał o to, żebyśmy byli członkami grupy G20, podkreślając właśnie to, że jesteśmy jedną z najprężniej rozwijających się gospodarek w Europie i nam się to po prostu jak psu buda należy. I tutaj będę zadowolona dopiero jak dostaniemy pełnoprawne członkostwo.
Pojawia się pytanie wobec tych powyższych dwóch sukcesów, hitów lub kitów, napompowanych sukcesów albo prawdziwych, czy Polska nie mogłaby mieć właśnie wszystkiego, biorąc pod uwagę, że mamy konserwatywnego, nastawionego na Stany prezydenta i bardziej postępowy, nastawiony na Unię Europejską rząd, czy to nie jest tak naprawdę niespotykana okazja na to, żeby prowadzić bardzo wielowektorową politykę, tak jak ty mówisz, mieć z jednej strony sojuszników w Ameryce, z drugiej strony sojuszników w Unii i pytanie, czy myślisz, że ma szansę się coś takiego udać?
Tak jak mówisz, to jest po prostu cudowna okazja. To jest prezent od losu. Tak jak oczywiście, że wolałabym, żebyśmy mieli prezydenta z naszej demokratycznej strony, a nie prawicowej, ale Jak już jest tak, jak jest i mamy prezydenta, który jest lubiany przez prezydenta Stanów Zjednoczonych, to jak najbardziej. Mamy tutaj, że się tak wyrażę kolokwialnie, obsikany teren w USA, a jednocześnie mamy rząd, który ma doskonałe relacje z Urszulą von der Leyen, z Unią Europejską, no bo premier Tusk wiele lat jednak pełni różne eksponowane funkcje w Unii Europejskiej i ma doskonałe relacje i warto by było z tego skorzystać. I naprawdę, gdybyśmy byli mądrym narodem, słuchaj, ja jestem to sobie nawet w stanie wyobrazić oczami mojej wyobraźni, siedząc naprzeciwko przepięknych drzew w Parku Kampinoskim, gdzie wracam z uroczystości, się zatrzymałam, żeby nagrać ten podcast i widzę ten piękny obraz, słuchaj, kiedy na dwie nóżki pracujemy, rząd i prezydent zgodnie na doskonałą naszą pozycję zagraniczną. Ale niestety obawiam się, że to się nie stanie, bo wciąż nasza własna polsko-polska wojna, czyje jest mojsze, jest ważniejsze od bezpieczeństwa narodowego. Powiem tak już górnolotnie, od bezpieczeństwa Polek i Polaków. No bo do cholery jasnej, naprawdę mamy wojnę, która jest tuż za naszą granicą. Ja zupełnie nie rozumiem, dlaczego my jesteśmy tak cholernie krótkowzroczni i nie widzimy tego potężnego zagrożenia i nie potrafimy choć w takim momencie się zjednoczyć. Bardzo bym tego chciała. To jest mój apel w ogóle, jeżeli jakimś cudem dotrze to do uszu osób z otoczenia prezydenta, z otoczenia premiera. Chłopaki, ogarnijcie się naprawdę, ogarnijcie i przestańcie, bo jedni i drudzy są niefajni. Bo to nie jest tak tylko, że otoczenie Nawrockiego dokucza Tuskowi. Otoczenie Tuska też oczywiście nie jest święte i też się potrafi nieźle odgryzać. No i cierpimy na tym my wszyscy po prostu.
Oba te otoczenia mogłyby się spotkać chociażby przy butelce wina, bo to był temat naszego ostatniego podcastu, czyli alkohol i to, czy należy go zakazać. Mamy wyniki naszej sondy. Jak myślisz, jaki procent naszych słuchaczy i słuchaczek chce zakazania alkoholu?
Ale na stacjach benzynowych, bo to chodziło o stacje benzynowe, tak?
Nie, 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 to chodziło ogólnie.
Ogólnie chodziło, tak?
Mhm.
Ale zakaz sprzedaży zupełnie? Taką żeśmy ankietę wymyślili?
Tak, bardzo radykalną. Prohibicja, wiesz.
Ojej, nie podejrzewałam siebie o taki radykalizm. Dobra. Żyjemy w kraju, w którym pije alkohol chyba z 90%. Dobra, 40.
I mniej więcej zgadłaś, bo to mniej więcej się rozdzieliło tak pół na pół. Myślę, że to też jest podyktowane charakterystyką <laughs> naszych słuchaczy, którzy są jednak bardziej z lewicy. Ale cóż, może jednak jest to jakaś nisza.
No to i tak nieźle, słuchaj, 40 tak naprawdę. Myślałam, jak sobie przypomniałam, że tacy radykalni byliśmy, to tak w pierwszym momencie pomyślałam sobie o grubo. <laughs> Pewnie będzie ze 20 parę, ale jednak potem poszłam do siebie głębiej, pomyślałam sobie, nie, nie, chyba ludzie widzą, co się niedobrego dzieje z powodu picia alkoholu i chyba zaczynają jednak trochę... Wiesz co, byłam teraz na tym kongresie takim bardzo ważnym, fajnym, Regeneracja w Dąbrowie Górniczej i widziałam, co ludzie zamawiają do picia, wiesz, na takim już spotkaniu pokongresowym.
I muszę ci powiedzieć, że coraz więcej osób bierze bezalkoholowe piwo. Naprawdę. I to było budujące, wiesz? I widać, że to już nie jest tak, że spod dużego palca, tylko ludzie się znają na tych markach, co oznacza, że są konsumentami takimi, wiesz, już bardziej utrwalonymi i sobie tam polecali i tak dalej. Więc to jest bardzo budujące.
Jest to bardzo budujące i miejmy nadzieję, że również nasz podcast będzie się coraz bardziej budował. Mamy dla Was przygotowanych wiele niespodzianek na następne tygodnie, ale niespodzianki mają to do siebie, że ich się nie zdradza. Dlatego tymczasem się z Wami żegnamy. Maciej Grzenkowicz?
Aśka Wicha?
Dzięki bardzo.